Hej, siemanko moi kochani, witam was w kolejnym odcinku Papers, Please, Bezpieczna przystań bandytów. Arstoczka zyskuje wątpliwą reputację. 6 grudnia, moi kochani, a więc dzisiaj są Mikołajki tutaj właśnie na przejściu w Grestin. Czy coś tu się pozmieniało? Codzienny biuletyn. Aha, czyli tutaj mamy gdzieś, dokładnie, tutaj mamy listę najbardziej poszukiwanych osób. No to sobie tutaj damy. No i cóż, zaczynamy kolejny dzień, dzień mikołajkowy na granicy w Grestin. Co on tutaj ma? Aha, już widzę, że coś tutaj jest nie tak i będzie areszt, areszt. Do aresztu, dziwko. <clears throat> Dokładnie. Zabierać go. Wydupcaj. Dobra, następny next, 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 bo czas leci. Dobra, ten akurat nie jest poszukiwany. Czy tu się zgadza? Krótkie, kręcone włosy, no to by się zgadzało. 80 kg, 170 centymetrów, to tyle też będzie mieć. Czy to mogę oddać mu? No i zobaczmy, co tutaj jest. Czy to się zgadza? Zgadza się. Pieczątki się zgadzają. Numerek się zgadza, zgadza się. Tutaj mamy wszystko ważne. 30 dni to się zgadza, odwiedziny. Czyli w sumie chyba jest ok. Nie to miałem na dziś, dobra. Mam nadzieję, że się nigdzie nie walnąłem. Next, please, next, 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 next. Jest, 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 nie walnąłem się nigdzie, dobra. Tu jest kobita, dobra, ona jest z Arstoczki, waga się zgadza, wzrost też się raczej zgadza, to sobie jeszcze sprawdzimy. Dane zgodne, zobaczmy to. To z tym mi połącz, dobra. I teraz dyskret, czy dyskret się zgadza? Dyskret też się zgadza, no czyli chyba w sumie wszystko jest ok, moim zdaniem. Over Honor z Arstoczki, to się zgadza, no to myślę, że będzie gites. Aha, i kobieta też to jest, żeby nie było, że nie sprawdziłem płci, jak to kiedyś bywało. Dobra, jest dobrze. Aha, nie sprawdziłem, czy jest poszukiwana, ale na szczęście nie była, dobra. Tu mamy jakiegoś grubasa, inżynier, to możemy mu dać to. Pieczątka się zgadza. Zobaczmy, czy co tutaj on ma. Czy to się zgadza? Zgadza się, data się zgadza, tutaj data też się zgadza, mężczyzna to jest, a więc tu by było wszystko chyba ok.
Łysiejący 95 kg. Wzrost się zgadza. Dokument jest ważny. I chyba nam to jeszcze tutaj zostało do sprawdzenia. Pieczątka jest dobra, praca 1 miesiąc, 30 dni zamierza pracować, ok. To jest ważne, czy to się zgadza? To się zgadza, więc chyba wszystko jest dobrze. Aha, import i miejsce wydania. Tutaj jest, tutaj coś się nie zgadza. Aha, sukienko, import, sukienko, no to by się zgadzało. Dobra, no to chyba wszystko jest gites. Także podbijamy mu to. No i cóż, miłej pracy, zarabiaj na nas. Dobry obywatelu. Następny, co on tutaj ma? Męska fryzura, no może to i jest męska fryzura, 75 kg. Wzrost się zgadza, ok. Czy to bym w sumie mógł mu oddać? Dokument jest ważny. 14 dni tranzytem przez kilka tygodni. Czy kilka tygodni to jest 14 dni? Jest to dobra, czyli to może być. Czy tutaj się numerki zgadzają? Zobaczmy. To z tym. Dane zgodne. Jeszcze to sobie sprawdzimy. To też się zgadza. Data urodzenia się zgadza. A czy się jest <clears throat> powiedzmy dobra. Tutaj nic nie powygasało. Pieczątki sprawdziłem. Korista City, Zjednoczona Federacja. No to też się zgadza, więc chyba jest dobrze. Myślę, że ten też jest, że tak powiem, w porządku facet. Dobra, był dobry, ok. Kolejna obywatelka, długie włosy. Czy ona ma długie włosy, czy nie? Zobaczmy, dane zgodne. Dobra, dokument jest jeszcze ważny, 66 kg. Czy wzrost się zgadza? Zgadza się. Dobra, czyli to by było ok. Odwiedziny jeden miesiąc. Przez jeden miesiąc odwiedzam kogoś, dobra. Co my tutaj mamy dalej? Nie, to z tym. To się zgadza. Teraz to z tym sprawdzimy sobie. To też się zgadza. Dokument jest ważny. Czy to twarz jest... No to tak akurat będzie chyba ok. Piąty, 12, dobrze, kobieta, Bostan, ona jest z Republii, a Republia ma, Bostan ma. No to chyba w sumie tu wszystko. A, ona jest poszukiwana, patrzcie, tego nie sprawdziłem. Kurde, no, a już mogłem na początku to mieć z głowy. Do aresztu, dziwko, do aresztu.
Kurde, i znów jednego petenta mniej obsłużę, albo nawet dwóch, przez to, że tak dokładnie to sprawdzałem. Oj luju, dobra. Ten nie jest poszukiwany, to już widzimy sobie, ma dwa paszporty, a więc no niestety od razu do aresztu. <clears throat> Trochę sobie dzisiaj na tym areszcie zarobimy, no nie powiem, nie powiem. Next, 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 next. Okej, ta zamierza pracować, dobra, ale nie jest jako inżynier. No to nic, sprawdzamy. To się zgadza, to się zgadza, czy to się zgadza? Tu jest wszystko ok, zdrowie, pieczątka też się zgadza jak najbardziej. 54 kilo, długie włosy, ale to ona nie ma długich włosów, tutaj coś się nie zgadza tak moim zdaniem. Dane zgodne, no nie wiem, moim zdaniem ona nie ma długich włosów, no ale dobra, kwestia może gustu albo czegoś tam, nie wiem jak to woli, to się zgadza. Pieczątka jest ok, jeden miesiąc praca, dokument jest ważny, Bostan z Republii, czy Republia ma Bostan, Republia ma Bostan, dobra. Kurde, szybko coś miałem jeszcze sprawdzić, a nie wiem, dobra, walić to, podbiję jej to, mam nadzieję, że będzie ok. I jeszcze jedną osobę spróbujemy szybko obsłużyć. Kurde, coś mało, dopiero dzisiaj 9 osób, ja pierniczy, masakra. Ale czegoś tu mi brakuje, mi tu brakuje czego, on jest z... Podstawowe informacje, co on potrzebuje, ty coś potrzebujesz, paszport, zgoda na wjazd, nie ma zgody na wjazd. Masz zgodę na wjazd, czy nie masz? No to niestety nie mogę ci tego podbić, nie masz zgody, no to nie masz. Okej, na razie. Przykro mi bardzo. <clears throat> Dobra, jest 10. osoba. 56 kilo to się zgadza, wzrost się zgadza, tutaj daty urodzenia się zgadzają, imię, nazwisko też się zgadza, Autan, miejsce wydania Autan, a tu jest Altan, to chyba tak miało być, dobra, Overwonor, kobieta, to się zgadza, wygasa, a czy jest w sumie jeszcze ważny? Daty urodzenia się zgadzają, numeru nie mam jak sprawdzić, więc chyba w sumie tutaj jest wszystko okej, ona poszukiwana nie jest, bo to była tamta, tamta już żeśmy załatwili, dobra. No to nic, w sumie chyba wszystko będzie gites, tak mi się wydaje.
Nic, chyba dobrze jest. Wydaje mi się, że jest dobrze. I że nigdzie się nie pomyliłem. Tak, jest dobrze, ok. Dzień 14 zakończony. Mój syn potrzebuje leków, a więc musimy go wyleczyć. Trzeba ich dogrzać i dać im pojeść. Zostało nam 15 dolarów. No to całkiem, całkiem nieźle. Stanowiska nie ulepszamy, bo w sumie po co? To co mam, to mi na pewno wystarczy. Czynsz, jedzenie. Czy oni muszą jeść? Tak, wszyscy są głodni, wszystkim jest zimno. Okej, dobra, zostało nam 15 dolarów. Zaczynamy dzień 15, przełomowy zabieg na kręgosłupie udoskonalony. Wszystko dzięki arstockim lekarzom. Idziemy do pracy 7 grudnia. Nawet ten dzień 6 grudnia mikołajkowy był dosyć, dosyć spokojny, wam powiem. Mamy tutaj nowych poszukiwanych, dobra. To sobie tutaj odłożymy, to sobie damy tutaj. Została nam jedna wizytówka. No i nic, zaczynamy. Kogóż my tutaj mamy? Dobrze, proste włosy, pewnie proste włosy ma. Waga się zgadza, zobaczymy, jak tu ze wzrostem sprawa, czyli tu jest wszystko ok, dokument jest ważny, to mogę odłożyć. Nina Zarianowa, to się zgadza, czy to też się zgadza, zaraz zobaczymy. Transit, a czy sorry, to z tym. Dokument tutaj jest ważny, kobieta to jest, Grid Rapid, Zjednoczona Federacja, to też się zgadza. Transkrypt, zobaczmy, przez kilka dni tranzytem. No dobra, czyli to by się tu chyba w sumie wszystko zgadzało. Pieczątka wydaje mi się, że jest dobra, bo to jest ta bez tego napisu. Aha, czy ona jest poszukiwana? Nie jest poszukiwana, dobra. Czyli to jest wszystko git. No nic, to witamy się w naszym kraju, w naszej Arstotzce. Następny, next, next. Dobra, nic nie przeoczyłem, jest gites. Oh fuck, oh fuck. Co mam zrobić z tym? Bomba tu jest. No i co ja z tym mam zrobić? Musimy się ewakuować, czy co? Aha, muszę to rozbroić według tych. Dobra, chwila, to tu jest tak. Tak, żebym teraz się nie dupnął, bo jak się dupnę, to będzie koniec. Jak to leci? Chwila. Czyli to będzie 1. To będzie 2. To będzie 3. To będzie 4. Okej, dobra, czy tu, że się nie walnąłem? Aha, sorry, kurde, dobra, to śrubki to obojętnie jak się ten, to musimy teraz tutaj po kolei zrobić, dobra. Czyli tak, tu jest 1, tu jest 2, tu jest 3 i tu jest 4.
Uch, udało się, dobra. Zabieraj to. Ja już tego nie chcę, weź to, weź to. Co za shit, no. Masakra. Jakiś skurwibąk nam tutaj bombę przyniósł. Widzieliście to? Och, jakie ciężkie jest życie celnika na granicy. Krótkie, kręcone włosy. To by się zgadzało. Data jest ważna. 59 kilo. Już widzę, że się nie zgadza. Albo ci się przytyło, albo masz jakąś kontrabandę przy sobie. Ale my to zaraz tutaj zrewidujemy i się zobaczy po rewizji. Czy coś tu przenosi? Tu nic nie ma, tu też nic nie ma, czyli znaczy, że trochę się jej przytyło. Dobra. Poszukiwana raczej nie jest, bo to nie jest tamta. Dobra, to od razu widzę, że to nie jest ta. To było dobre, czyli zobaczmy, co tutaj się wszystko zgadza. Po kolei jedziemy. Tu jest dobrze. Tutaj jest dobrze. Pieczątki się zgadzają. Odwiedziny 3 miesiące. Dokument jest ważny. Dokument za kilka miesięcy. Dobra. W odwiedziny. Ok, czyli chyba w sumie jest dobrze, no. Next, next. Dobra, nic nie zapipało, czyli jest dobrze. Tu inżyniera potrzebujemy, a więc to mu damy. Zaraz sobie wszystko posprawdzamy. Chwila, to z tym jest gites. Teraz tak, to tutaj jest ważne. Nie wiem, czy ta pieczątka jest kurde ważna, bo coś mi się wydaje, że tak trochę nie bardzo, ale zaraz to sprawdzimy. Chwila, dokumenty, zgody na wjazd, nie, zezwolenie na pracę. Tak, młotek z MP może, aha, jest, ok, dobra. Czyli to się zgadza, spoko. Łysiejący to by było dobre, 76 kg, wzrost, nie wiem czemu sprawdzałem już czy nie, zgadza się, dobra. Jeszcze to sobie szybko przelecimy. Jeden miesiąc praca, tutaj numerek jest chyba dobrze. Cyk i to chyba też jest dobrze. Aha, import miejsce wydania Onkyo, import miejsce wydania Onkyo jest, znaczy Enkyo jest dobrze, dobra. Podbijamy szybciutko i wydupcaj, wydupcaj. Next, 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 next. Szósta osoba. Projektowanie. Dobra, pieczątka się na pewno zgadza. Zaraz tu zobaczymy, czy to się zgadza. O właśnie, wykryto niezgodność. Zaraz zobaczymy. No to odciski palców mam wiele imion, to zaraz cię tu zweryfikujemy.
Czy to się zgadza, czy też nie? Dane zgodne, no, czyli chyba w sumie jest ok. Jeżeli odciski się zgadzają, to wydaje mi się, że jest dobrze, że jest ok. Czyli to mogę ci oddać. Tak. To tutaj to było dobre. Długie włosy, to chyba się tu zgadzało wszystko, nie? Czy nie? Kurde, już teraz nie pamiętam, czy to sprawdziłem, czy nie, ale chyba tak. Dobra. To z tym. Tu jest gites, jest ważny, 3 miesiące praca. 90 dni zamierza pracować. No dobra, czyli w sumie chyba jest w porządku kobieta. Jeżeli odciski palców się faktycznie zgadzały i to było dobre, no więc wydaje mi się, że miałem prawo ją wpuścić. Tak, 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 jest dobrze. Och, jest znowu Ezik. Dobra, Ezik, dajcie mi dokumenty, proszę. Tu masz, Ezik, swoje dokumenty. Co to jest? Nie wiem, ja tego nie chcę, Ezik, weź mi to. Aha, to muszę otworzyć. No nie przepuściłem i ten, dobra, ale nic nie będziemy z tobą współpracować, tak więc przykro mi bardzo. My tu z Ezikiem nie współpracujemy, jesteśmy dobrym obywatelem. Czy ten jest poszukiwany? Nie jest. Dobry wzrok ma, nie wiem, czy on ma dobry wzrok, czy nie. Nie wiem nawet, jak to sprawdzić, to jest, się zgadza. To też są dane zgodne, odciski palców to jest ważne, ok. Imigracja na zawsze, zamierzam dołączyć do żony, ok. Tak, on jest z Obristanu, miejsce wydania Skal, to by się zgadzało. Data urodzenia chyba jest dobra, mężczyzna, czy to się z tym zgadza? Tak, no to chyba w sumie jest dobrze. Dobra, jeszcze jednego może zdążymy Fuck, a nie miałem zgody na wjazd. Czy miałem zgodę na wjazd? Teraz nie wiem, kurde, już dobra. A nie, była chyba zgoda na wjazd, czy nie było? No właśnie, aha, brak zgody, brak zgodności, data ważności, zgoda na wjazd. To tego nie sprawdziłem, fuck. Dobra, ale jeszcze jednego tutaj zobaczymy sobie. Przystrzyżone włosy, no to by się zgadzało. Czy to się zgadza? Chyba tak, ok. 82 kilo jest ok, w porządku, mężczyzna. Tutaj daty się zgadzają, a więc to mogę oddać, ale on nie ma tutaj czegoś, nie ma zgody na wjazd. No właśnie, nie ma zgody na wjazd. Dobra. A więc tak, <clears throat> coś mnie chrypka znowu łapie. Gdzie tu jest zgoda na wjazd? Chwila. Tutaj zgoda na wjazd. No właśnie, albo masz, albo nie masz. No to trudno, kurde, miałem to wcześniej sprawdzić. Fuck, dobra, wypad. Next, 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 jeszcze Kurde, nie zdążyłem. Fuck, no.
No i cóż, 15 dzień za nami. Ileż tu mamy straty? Wyszliśmy na zero, to kurczę, niedobrze. Mogłem jeszcze z dwóch obsłużyć, bylibyśmy 10 na plusie. Ale chwila, chwila, tu jest wszystko ok, więc jeść i dogrzewać nie musimy, a więc jesteśmy sobie 30 dolarów na plusie. No nic, moi kochani, ja wam dziękuję za ten odcinek. Myślę wam, jeżeli wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, subskrybujcie oraz udostępniajcie mój kanał. A także polecam wam mojego fanpage'a, który macie pod filmikiem właśnie w opisie. A więc nic, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejos!